Głęboko zakorzenioną wartość kulturową bociana białego trudno przecenić. Ten ptak właściwie od zawsze towarzyszy człowiekowi. Wybitni znawcy tematu z całego kraju poświęcili mu ostatnie 2 dni specjalnego seminarium roboczego w Chynowej.
Zatytułowane Czy bocian biały może być dobrym wskaźnikiem dóbr środowiskowych? Czyli tak naprawdę chodzi o to, żeby wspólnie spotkali się i przedyskutowali różne zagadnienia ekonomiści i przyrodnicy razem. To znaczy, czy możemy tak naprawdę powiedzieć coś więcej o tym, czy przyroda ma swoją wartość ekonomiczną, ile kosztuje zniszczenie tej przyrody, jakie to ma konsekwencje, nie tylko dla nas, ale też na przykład dla naszych dzieci.
Organizatorem konferencji był Uniwersytet Przyrodniczy w Poznaniu. To nie przypadek, że na miejsce wybrano właśnie gminę Przygodzice, gdzie znajduje się m.in. jedna z najbardziej znanych na świecie kamer obserwujących bociany.
Bociany są naszym symbolem. Gdybyśmy tak obrazowo chcieli to przedstawić, to gdyby dzisiaj na przykład gmina Przygodzice otrzymywała herb, to bocian byłby takim symbolem prawdopodobnie, znalazłby się w tym herbie.
Okazuje się, że przyroda ma swoją wartość ekonomiczną, a bociany to świetny sposób promocji regionu, gminy czy wsi. Przykłady można by mnożyć.
Bociany są atrakcją turystyczną w wielu miejscach, takich jak bocianie wioski Kłopot czy Żywkowo, do których przyjeżdżają turyści z kraju i z zagranicy po to, tylko po to, żeby zobaczyć bociany w tak dużej ilości, w jakich tam występują.
Uczestnicy seminarium podobno niedawno widzieli już nasze bociany w Izraelu. Kiedy zawitają do Polski?
Myślę, że w końcu marca bociany przylecą. To dzięki naszym badaniom, a tak naprawdę dzięki temu, że mamy gęstą sieć współpracowników przy gniazdach bocianich, tutaj jesteśmy w Chynowej od wielu lat, na przykład do państwa Kokotów, dowiadujemy się o dokładne daty przylotu. Ludzie zapisują i dzięki mamy świetną wiedzę, że to jest zawsze koniec marca, gdzieś 3-4 dni później przylatują partnerzy na te gniazda.
Można powiedzieć, że ludzie są zżyci z tymi bocianami, bo praktycznie się czeka. Jak już przychodzi marzec, to są obserwacje, kiedy te bociany przylatują. Jak już przylecą, to każdy mówi, o, już bociany do nas przyleciały, już jest pierwszy, kiedy reszta będzie. I to jest takie czekanie tak jakby na wiosnę. Te bociany przylatują i to już wiadomo, że jeżeli są, to ta wiosna już na pewno będzie.
Szacuje się, że tej wiosny w powiecie ostrowskim zasiedlonych będzie około 100 bocianich gniazd.